Czemu ciebie nie ma, lol, Persian Pad.
A co się stało?
Widzisz to auto, co tu przyjechało?
Gdzie?
No tutaj. Kurde macie, chłopie, co to było?
Tutaj? No widzę, no.
Je. I chłopie, tak gość wysiada, ale go spróbowałem zesnajpić. Według mnie trafiłem go dwa razy w banie, ale dobra, ponoć nie weszło, nie? Chłopie, nagle wysiada, zaczyna do mnie strzelać, 10 HP, ale go zabiłem, Jesus.
Lol.
Dlaczego chłopie nie ma i co tam siedzisz w tym aucie? Kurde, ja tu walczę o życie, a ty siedzisz.
No bo to chodź, jedziemy do naszej bazy może najpierw, albo do enemy.
Który jesteś? A ty jesteś dziewiąty już, Jesus.
Kurde, byłem siódmy.
Czekaj. Wiem, gdzie jest baza ich.
No Devils, tak?
Tak.
No to nic nowego.
Czekaj, kurde no.
To pojedziemy do Grishino i stamtąd pojedziemy w górę, tam ich zesnajpimy.
Ale do Grishino nie chcę tam się pchać.
Ale no tam, znaczy w tamtą stronę pojedziemy, nie?
Ale nie do Grishino, w Grishino się nie zatrzymuję, bo ja. Lepsze było to, że ja chłopa na bliską odległość zdjąłem.
Dobrze jesteś wytrenowany, wsiadaj.
Bo skubany wysiadł z auta. Ja tak już kurde no się cykam, więc no po prostu zacząłem walić jakieś full auto ze snajpery, nie? I go zabiłem. A kasy mu nie wziąłem.
No to weź.
Co, ile miał? Pick up money. Stówkę. <laughs> No. Z czym on się w ogóle na... O nie. Z czym on się w ogóle na mnie rzucił? To GG się z bizonem rzucił. To dlatego nie padłem. Ja nie w ogóle, że on po nogach dostał ode mnie snajperki, lol. To kieruj. Bo chłopie, jakieś strzały słyszę, nie? Siedzę sobie kulturalnie na fejsie. Chłopie, a tu nagle wbiją tak jakiś chłop jedzie autem, nie? I takie full auto zaczynam walić się cyk.
Czekaj, będziemy szli z południowego zachodu. Napisz, że idziemy z południowego zachodu.
Czekaj.
Południe to jest south, a zachód to jest west.
Nie odchodzi.
Więc powiedz, żeby odciągnęli ich uwagę od wjazdu, a my załatwimy ich od tyłu.
Czekaj, pochodzę z fejsa. Czekaj. We... Kurde, chciałem na globalu pisać. Jesus. We are going to Devils at...
From.
Cicho. From backside and we or I will try snipe them. Coś strzelać mi się wydaje. Coś z auto ma jakieś humory tutaj zasrane.
Ale wiesz, jak daleko są. No dobra.
Tam ktoś szedł!
Gdzie?
Ktoś biegł.
Gdzie?
Patrzcie na prawo, co tak będziemy jechali.
Czekaj, już wysiadłem, czekaj.
No nie wysiadaj, bo ja nie wiem, czy tam na pewno. Tam widzisz tą bazę?
No.
No to tam ktoś chyba biegł.
Nie jest żadna baza.
Taki pojedynczy budyneczek, no, znaczy ten.
Taki klocek, nie?
No. Tam gdzie my też kampiliśmy w tym wcześniej w nowym, nie? Nie jestem pewien.
Czekaj.
Tam jest jakiś samochód też przy okazji.
Gdzie ty to masz tego? Gdzie to jest? Gdzie ty chłopie widzisz?
No wprost, no patrzysz się tutaj. Patrz, tak jak się patrzę.
Aha, tam. O, tam jakieś auto jest.
No właśnie o tym mówię.
Czekaj, tam ktoś może być.
Ktoś chyba ruszył.
Gdzie?
Czekaj, nie, dobra.
Ja nie widzę nic.
No ba, nie mam. Dobra, to chodź, idziemy najwyżej.
No to... No, najwyżej mam na Gunnera, będę siedział ciągle, to mogę tam poskanić.
O, ktoś strzela!
Shit! Shit! Jedź, jedź, kurde, co ty robisz? Zaraz mnie zabije, jedź! Jesus. Czekaj. Co nam jest?
Czekaj, no nie wysiadaj teraz.
Gdzie idziesz, to nie wiem, gdzie ty jesteś.
Nie marnuj.
Ja nie mogę. I tak już nie ma ammo. Machine guna.
Lole, dostałem w ogóle. Fail.
Zatrzymaj się teraz, mam snajpę, tego w snajpie.
Jedzie!
Autem?
Pojechał, pojechał.
Ale to nie on z lasu strzelał do nas.
No ale on pojechał!
On był w lesie, tam koło nas centralnie.
Ale ktoś tam pojechał.
Kurde, to jest tyle dymu, że nic nie widzę.
On pojechał, mówię ci. Ulecz mnie, Plix.
Czekaj.
Chodź, no nie ma co.
Czekaj no! Mówię, zamknij ryj. Kurde. Irytuje mnie to, ja tu snajpię.
Ale <laughs> widzisz, że gość pojechał.
Możesz zamknąć japę?
Nie mogę, bo jesteś w błędzie.
To ci nie uleczę. Jest tam, no kurde, no tyle dymu tam jest, ja ledwo co coś widzę.
Kiedy mu jak tam nikogo nie...
Nara. Trafiłem? Nie.
Gdzie tylko widzisz? Biegnie, faktycznie.
Teraz skanuję, boom.
Tak biegnie, kurde, jakiś samuraj.
On biegnie dalej? A ty to on tutaj.
No biegnie cały czas.
Myślałem, że on się zatrzymał.
Dobra, kurde, full auto. Cały czas on biegnie, no co on sobie wyprawia?
W końcu. Kurde, jesteś taki snajper jak z koziej wiesz co.
No bo myślałem, że on ciągle w tych krzaki skanujące biegnie.
Ktoś tu jedzie.
Padnij.
To nasi, nasi, dobra, to jedziemy z nimi.
Jesus. Ej, to był ten, co go przedtem zabiłem. To chciał ci mnie zabić.
So.
No chłopie, nie, no chłopie, jak on biegnie, to jak ja mam w niego trafić? Myślę, że go na stówę walnąłem.
Wsiadaj i jedziemy.
To na Gunnera. No, na Gunnera już nie mam po co wsiadać, więc do...
No trudno, no, ale będziesz na mnie patrzył.
Ja jestem w środku akurat. Nie będę się kurde narażał. Kolejny dla ciebie, kto jesteś w ręku?
Znowu siódmy.
Myślę się na siódmym miejscu. Tylko musisz 10 gości jeszcze zabić, będziesz pierwszy.
Light, no to tam w ich bazie. A ten gościu był Independence, czy nie?
Ale...
Jezu.
Nie wiem. Wiem, że tam jest Bluefor.
No trudno, żeby Independence taką bazę zrobili.
Kurde. Chłopie, ty jak gdybyś tam, chłopie, zatrzymałeś, że myślałem, że padnę, chłopie.
Co oni robią? A, przeszukują. Follow me.
By ten się zatrzymał, kurde, jak gość do mnie nawala, nie? Po co? Co tam, Michał? Ja wiedziałem, że ktoś tam jest, ale nie, bo ty na...
No to ja ci mówię, że tam ktoś jest.
Mówię, że ktoś pojechał.
A potem pojechał, no bo tam jakiś gościu pojechał.
A ja mówię, nie drzyj na mnie japy, mówię ci, że ktoś tam jest, ale nie, bo ty wiesz lepiej.
No to <laughs> zabiłem go, no to co?
No ale darłeś na mnie japę, jesteś gnojem.
Tylko są jakieś kamienie w ogóle, którędy my jedziemy.
Lepiej jechać drogą, która jest po lewej stronie.
Su. <laughs> Fail. Co ten Chris tutaj jest?
Hatlaś, kurde, co on tu robi? Na mnie mówisz. Sieroto.
No bo musiałem wyjechać z tych krzaków.
Prowadzić, kurde, nie umiem.
A jadą za nami ci goście?
Ej, ktoś na mnie jedzie, chłopie!
Jadą? To dobrze.
No właśnie, to są nie nasi.
From north east. Napisz, że my idziemy from south west.
Chyba South East.
South west to jest west.
To jest East, ale dobra.
No nie.
To jest East, popatrz sobie na mapę, skąd my jedziemy.
No, no zachodu. Południowy zachód.
No.
No. A west jest zachód.
Dobra, nie będę się z tą kłócił, ale nie masz racji. <laughs>
A i powiedzieli, że idą z Nordic?
No.
No, czyli
Nordic. Nordic.
z dwóch stron.
Dobra, stań już, stań już.
400, jak będzie 400 metrów, to się zatrzymamy.
Tak, nie słyszą, że jedziemy, słyszą. GG. Dawaj już.
Strzelał ktoś do ciebie? Nie, to się nie odzywaj. Tam ktoś jest.
Już widzimy, to jest stop.
Stop. Stop.
Fy, ty, fy. Widzę już ich bazę, kurde, widzę.
No dobra, nie musisz mnie uleczać, trudno. Najwyżej padnę. Przez ciebie.
Żebym przez ciebie padł. Chodź, uleczę cię, jajcarzu.
No to chodź. Znowu będziesz pewnie tej taktyki jakieś robił, czołgać się będziesz pół godziny, a potem ja wbiję i...
No i padnij.
Ale zabiję 10 pewnie. Ja to chyba lepiej snajpię, kurde, z M249 niż ty, kurde, ze snajperki, więc wiesz.
<laughs> Bo ja mam, bo ścina mi się, chłopie, mam 10 FPS-ów, co ty chłopie ode mnie chcesz?
Dzisiaj, że ja mam więcej. Tu jest jakiś tylko jeden gościu, lol, ja myślę, że to jest ich więcej. <laughs> Super.
To słyszę, że wbiliśmy.
Czekaj. Ktoś jedzie coś. Pewnie nasi jadą. Cicho są. Jakbyśmy ich słyszeli po drugiej stronie, czyli jakieś 600 metrów. Albo nie, to... Albo to przeciwnicy jadą. Trzeba iść drzewami, to jest podstawa, żeby nas nie zobaczyli. Trzeba iść drzewami. Następnie... Za kamień, za kamulca. Ktoś jeździ cały czas.
Tam się... No shit, Sherlock.
Czekaj, oni pojechali tam? Pojechali na dół, dobra, nieważne. Czyli mamy mniej. Mniej do zabicia. Czyli powinno być łatwiej. Na wieżyczce chyba nikogo nie ma.
W razie patrzę tak powierzchownie. Dosyć.
Biegnę dalej.
Tylko...
Kurde, oni tam mają już bazy. Dobra.
Ja nie widzę tej najwyższej wieży. Trochę ból dupy. No teraz widzę, ale tam nikogo nie ma chyba.
To nie, że goście słyszy jakieś strzały. Chyba w jego, kurde, nodze. Co? Jakiej nodze?
Jest coś u góry.
To strzelaj.
Widziałem jak się... Ale no, widziałem tylko, że coś się tam rusza, jakaś broń. Nie
No bo ten machine gun pewnie się rusza tam.
wiem, co oni tam knią tej góry. Tam jakieś pyłki, kurde, latają z dupy.
Może jakoś wy... Czekaj. Ty mnie osłaniaj, człowieku, ja tu idę na hardcora.
No chłopie, nikogo nie ma. Strzelają.
No łatwo tutaj podejść jest ten znaczy łatwo jest podejść ten las.
Tutaj.
O Jezu, ktoś strzela do mnie.
Skąd? Kto nawala z G17? To jest taki mądry.
Pewnie ten. Pewnie ten gościu. Z nami co był.
Shit. Chris został zabity, nie wiem, czy on jest z nami, czy nie.
No tak. Znaczy nie, to nie był on. Biegnę dalej. Oni już wiedzą, gdzie jesteśmy, więc... Nie ma dużo czasu.
Na wieżę niech wejdzie ktoś. Strzelają już.
Bo oni strzelają tutaj w swojej bazie. Dobra, mam ich. Mam ich tutaj.
Ale celność, kurde.
To ty?
Jezu. Tak, zabiłem go. A miałem celność, kurde.
Myślę, że mówisz o sobie.
No o sobie właśnie mówiłem. Kurde, gościu biegł, prawie bym jeszcze zabił. Dobra, idę tutaj.
Zabiłeś mnie.
Osłaniaj mnie.
Ja chłopie nawet nie wiem, gdzie ty chłopie jesteś.
Idę tutaj, kurde, pod tym, pod murem.
Ja cię tam nie widzę, ja też biegnę do muru.
Ty zawsze, kurde, jesteś taki właśnie, że osłaniasz wszystkich, kurde. A potem padasz.
Jak mam osłaniać, jak cię nie widzę?
To patrz, jesteś snajper czy dupa?
<laughs> Ale chłopie, nie widzę wszystkiego. Powinienem właśnie, powinienem.
To właśnie.
<laughs> Ale patrzę na wieżę, kurde, tu z wieży, patrzę, że z wieży.
Dobra, patrz na wieżę, oni tu mają czołg. No to GG.
A mobilny czy kurde, tam ktoś chyba jest.
Czołg!
Ale on jeździ czy nie? Czy to tak stoi?
Nie wiem, ale stoi.
No to weź wsiądź i to... No ale...
Się trochę cykam. Pierwszy raz będę jechał czołgiem. Gdzie był ten czołg? Ty, oni tu mają taką bazę, że uuu.
Fajna?
No dużo mają aut.
Auta to gówno. O!
Ten czołg jest... Nie, ten czołg jest rozwalony.
O!
Chyba.
O, czy jakoś tam widzę u góry? Czy snajper Michał wypatrzył? Nie, to kurde no!
Super, jeden gościu chyba bronił ich bazy. Albo nasi zabili tych wrogów. Albo rozwalili im czołg. Albo nie wiem, co oni zrobili, ale...
Tam nikogo nie ma?
Nie.
Pewno.
Klatki, klatki, Asganer.
Bo znaczy, że tam przyjdę i padnę.
Czekaj, wsiadłem do czołgu. Czołg jest prawie rozwalony. Wow! Driver's seat. Jesus. Wszystko jest na pomarańczowo tak ostro, ale da się nim jeździć.
Ja bym taki właśnie nie jeździł, jeden strzał RPG i... Pom, nara. Ja będę tą dużą wieżę.
I jeszcze jest opancerzony ten.
BMP? Jakieś auto bez kół w ogóle. Oni się mogą tutaj kampić ciągle na nas. Widzę cię. Czołgista.
Ktoś strzela, kurde, do mnie.
To strzela. To do mnie.
Ciebie?
No.
A to nie ma jak skampić nawet, ażbyś tutaj wkopał.
Ja nie mam do bazy jak wejść.
Dobra, wbijam do ich tego.
Snajpią się na mnie.
Tu mają helikopter, wow!
O, to coś dla mnie. <laughs> Nie wiem, kurde, gdzie oni są.
Kurde, vehicle. To tam ktoś był!
Biegłem wokół tego czołgu. Gdzie?
Shit! Kurna, Wiktor zasmarkany.
Gdzie on był?
Tam jak jest helikopter, tam za helikopterem jakbyś się patrzył.